Ale schiza! Myślałem, że wpadnę do środka. Siemanderko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku, w którym wreszcie pokażę wam, czego nowego nauczyłem się, jeśli chodzi o loty dronami FPV. Dla tych, co nie wiedzą, drony FPV wyglądają mniej więcej tak. To jest pięciocalówka do freestylu i one znacząco różnią się od dronów od DJI. Tu wam zaraz pokażę. Nie wiem, czemu tego nie otwarłem wcześniej. O, to jest Mavic Air. Taki mały dronik od DJI, który w sumie on nagrywa spoko, ale no różni się znacząco od dronów FPV, ponieważ te drony naprawdę wymiatają wszystko. Tylko jest jeden szczegół, one wymiatają wszystko, jeśli umiecie nimi latać.
O, zobaczcie, przy okazji macie zestawienie dwóch dronów obok siebie. Można zobaczyć, jak się różnią.
Wielkościowo niby to samo, ale lot jest zupełnie inny. Spójrzcie, ja jestem teraz w symulatorze, który teoretycznie oddaje prawdziwy lot dronem i dziś zajmiemy się trikiem o nazwie dive, który polega na swobodnym opadaniu tuż przy budynku. I tu mamy dźwig, którego właśnie wykorzystam, żeby wam pokazać, o co chodzi. Lecimy nad niego, robimy obrót i nurkujemy tuż przy budynku. No, tak to wygląda w grze, w której mam w sumie milion żyć i nigdy mi się nic nie stanie. A teraz przeniesiemy się w miejsce, gdzie jeśli mi się coś nie uda, będę sporo pieniędzy do tyłu. Tak, moi drodzy, wygląda miejsce, w którym będę latał pierwszy raz w realu. Ten oto wiatrak i będę od tyłu, żeby nie przezolić w te ramiona. Od tyłu będę spadać tuż przy samym wiatraku. On niby ma... Czekajcie, zdejmę maskę, bo w sumie jesteśmy na odludziu, jesteśmy tutaj sami. On ma ponoć jakieś 100 metrów. Nie wydaje mi się, żeby tyle miał, ale ponoć tyle ma. Więc jeżeli zakładamy, że tyle ma, to będę spadał przy nim przez jakieś 70 metrów. Cóż, no nie czekajmy, nie... Próbujmy, zobaczymy, jak to będzie. Raz mi się udało, zobaczymy, jak będzie tym razem. No dobra, moi kochani, jestem już gotowy, będę za chwilę leciał. Przyznam, że trochę mi się rączki trzęsą, bo nie wiem, czy popełniam błąd z tym, że to jest mój pierwszy lot od razu, ja już do was gadam i już nagrywam, także zobaczymy, co z tego będzie, lecę.
Polecę, jak mówiłem, z tej strony. Zobaczymy, jak jesteśmy w pozycji. Ja myślę, że jest git. To teraz do góry. Iu. Nic, do odważnych świat należy, co? No, więc tak by wyglądały dive'y przy wiatraku. Teraz jedziemy do domu, naładuję baterię, bo taka jedna bateria starczy na może 3 minuty lotu. Naładuję baterię i zabiorę Was do jeszcze jednego takiego fajnego miejsca na odludziu, gdzie można fajnie poćwiczyć właśnie te dive'y. Jak już widzicie, baterie się ładują. Co jeszcze mogę powiedzieć o dive'ie, to według mnie im wyższy budynek, tym lepszy efekt to robi. Dajmy na przykład taki Sky Tower we Wrocławiu jest dość wysoki, fajny. Myślę, że jakbym zdajwował taki Sky Tower, to by było coś naprawdę zajebistego, ale tam to już jest naprawdę lot na przypale. Generalnie są też osoby, które robią to przy niższych budynkach i jest to taki freestyle, ale według mnie tam w ogóle trzeba mieć już wtedy, wiecie, naprawdę skille wysokie, ale według mnie to nie wygląda zbyt fajnie. Dive jest taki naprawdę soczysty, jak leci się ze 150 metrów tuż przy budynku i się potem, wiecie, prostuje i to wtedy według mnie najlepiej wygląda. Co? Ładujemy baterię i śmigamy do kolejnej miejscówki. Ładny mamy kominek. Wypakowywuję dronika. Jakby trening miałem na wiatraku. Całkiem spoko mi tam wychodziło. Tutaj myślę, że mogę polecieć trochę nad komin i spadać w dół. Także zobaczymy, co zaraz z tego wyjdzie, nie? Zakładamy gogle. Podgląd już jest. Myślę, że wy też już macie. Startujemy. Okej. Okay. Ale schiza! Myślałem, że wpadnę do środka. Ale schiza.
Misja komin chyba zakończona sukcesem. Nawet parę innych trików zrobiłem. Tutaj obok tego jest jeszcze taki jakby silos i parę takich, bo to jest opuszczony budynek obok, jest parę okien takich wyburzonych. Myślę, że sobie jeszcze popróbuję te dive'y przy tym silosie i może przelecę przez te okna. Chodź Mari, tędy. Fajne miejsce generalnie, dzięki Mati, że mi o nim powiedziałeś. Nic, próbujemy. Generalnie schizę miałem tam do góry, że wlecę w komin, bo chciałem jak najbliżej niego zacząć spadać. Te pierwsze loty schiza na maksa. Potem już się obcykałem. Tak zawsze jest. Mari się śmieje, że ja mam coś takiego jak syndrom pierwszego razu. Czyli wiecie, jak mam zrobić coś nowego, to ten pierwszy raz zawsze jest taki, że się boję, że nie jestem pewny. W ogóle ciężko mi się zabrać za pierwszy raz. A potem jak już coś zrobię, to do upadłego, tylko żeby było lepiej, lepiej, lepiej.
A tu z tobą nie było aż tak źle, jak myślałam.
Co?
To nie było z syndromem pierwszego razu aż tak źle u ciebie.
Nie, bo ale przy wiatraku był.
Oj tak, no przy wiatraku tak.
Tutaj się przestraszyłem, że wpadnę do komina i będzie po dronie, nie? No. Nic, jesteśmy już przy tym silosie. O, proszę. Tamten. A tu pomiędzy tymi dwoma ścianami są okna. I przez nie spróbuję przelecieć. Dobra, puszczę wam ostatni birolek, ostatni przerywnik. Myślę, że już teraz będę się z wami żegnał. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Napiszcie, czy podobają wam się takie odcinki, w których pokazuję, co nowego nauczyłem się, jeżeli chodzi o loty dronami FPV. I tyle. See you, siema!
Koniec odcinka na szczęście. Dron RIP. Idziemy zobaczyć, co z niego zostało. Chciałem przelecieć przez tamte okna, dwa razy mi wyszło i zawsze jak mi wyjdzie, to Mariola do mnie mówi, a spróbuj jeszcze raz, bo nie nagrałam. Te. Poleciałem jeszcze raz i oczywiście dygnąłem. Bo tamten drut wystaje zasrany. Sprawdźmy, czy dron cały i kamera cała. O no, GoPro dostało <laughs> Siema w ogóle, nagrywasz dalej, nie? Ale dron... Oj, śmigło do wymiany, <laughs> zobaczcie te śmigło. <laughs> Masakra, ciekawe, czy to będzie działać. Nie spodziewałem się tego. Ale wszystkie kable na miejscu. Nic. Ponoć nie nauczysz się, jeśli się nie rozwalisz, prawda?